Wszystkim na moim kanale 20 Dollars Investments. Dzisiaj pomówimy o poufności i bezpieczeństwie. A czym zajmiemy się dzisiaj? Dzisiaj pomówimy o Monero. Monero jest to token, który już od wielu, wielu lat jest na rynku. Jego all-time low wynosił 21 centów, natomiast all-time high aż 542 dolary. I do czego służy ten token? Token służy do tego, aby z miejsc z punktu A do punktu B wysłać pieniądze w sposób bezpieczny i zdecentralizowany. Tak więc czy było? Będzie? Czy jest popyt na taki token? <laughs> Oczywiście, że tak. Jak już wcześniej wspominałem, nie jestem doradcą finansowym, więc to wszystko są po prostu moje luźne dywagacje. I chciałem Wam przedstawić właśnie ten token, ponieważ uważam, że jest to bardzo ciekawy token i warto byłoby mieć go w swoim portfolio. Możecie go kupić na giełdzie Binance, na Krakenie, na Bitrue, na OKX, tak więc wiele, wiele miejsc, gdzie możemy kupić ten token. I z racji tego, iż niedługo prawdopodobnie CBDC stanie się prawdą, czyli cyfrowa waluta banku centralnego, <laughs> cyfrowa waluta banku, czyli Central Bank Digital Currency, tak się to nazywa, a w CBDC będzie polegało na tym, żeby jakieś instytucje finansowe patrzyły nam na ręce i patrzyły, gdzie i jak wydajemy pieniądze. Tak więc Monero z pewnością jest ciekawą alternatywą dla osób, które chcą zostać poufne w świecie kryptograficznym, gdzie chcielibyśmy, aby nikt nie patrzył nam przez ramię, co, gdzie, jak robimy. Według mnie 20 dolarów wydane na Monero jest dobrą inwestycją i wydaje mi się, że jej all-time high za kilka miesięcy, lat, nie wiem kiedy, będzie, zapewne lat prędzej niż miesięcy, chociaż kto wie, będzie o wiele wyższy. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki, cześć.